To jest takie w sam raz.
To jest sam raz.
Dokładnie, za taką super, hiper przygodę i przełamanie swoich barier i swoich lęków, które w nas tkwią i które często nam zajebiście komplikują życie, bo trzeba podjąć prostą decyzję, a my się boimy, a my się boimy.
Zrób to!
I dlatego, jeżeli stopniowo będziesz podnosił swój poziom akceptacji dla lęku i strachu, a tu jest zajebisty strach, bo siadasz po prostu na progu i masz przepaść 4000 metrów, 4 km to jest bardzo wysoko. No jak to pokonasz, to już wtedy w życiu wszystko, dasz radę.
Dobra, słuchajcie, już jestem na miejscu. Dzisiaj będziemy skakać. No, to jest kamera, nie? Także słuchajcie, elegancko. Warto realizować swoje marzenia. To jeszcze mówię przed skokiem, nie? <laughs> Ciekawe, co powiem po skoku. Także do zobaczyska.
Dzisiaj skaczemy. Dzisiaj skaczemy 4000 metrów w Przasnysz.
Dzisiaj skaczemy. Krzysiu, Marcin, lecimy.
Lecimy.
Taki mały, drobny szczegół. Dowiedziałem się, że będę skakał z 4000 metrów. Także tak.
Jak się czujesz, o czym myślisz?
Właściwie o niczym.
Ha. Myśl o rzeczach przyjemnych.
Dobra.
Na następny skok biorę twoją simę.
Pustka w głowie zupełna. <laughs> To chyba dobrze, co?
Słuchaj, jeżeli masz o czymś myśleć, myśl kieruj na rzeczy przyjemne, bo czeka cię najprzyjemniejsza rzecz, jaką można zrobić bez zdejmowania ubrania. <laughs>
Nie.
Tu mamy, słuchaj, tu mamy zachęcaczy.
Wyrzucą cię z samolotu.
<laughs> Ten skakał pierwszy.
Robert! Marcin, wywalą cię.
Robert.
A powiedz mi, ty wiesz, gdzie się ten otwiera spadochron?
Gdzieś tu podobno. Ale to w samolocie się zapytam.
Dowiecie się, dowiecie się.
Dzięki. Dobra, o. Mamy samolociki.
Tu mamy nawet szybowce. Okulary masz.
Mam buty, zawiązałem trochę mocniej, żeby nie zgubić po drodze.
Super. Wiesz, jakie jest największe ryzyko?
Że mi się to spodoba.
Dokładnie. A to nie jest tanie.
A to nie jest tanie. Patrzyłem na...
Ale też nie jest drogie. To jest takie w sam raz.
To jest sam raz.
Dokładnie. Za taką super, hiper przygodę i przełamanie swoich barier i swoich lęków, które w nas tkwią i które często nam zajebiście komplikują życie, bo trzeba podjąć prostą decyzję, a my się boimy, a my się boimy.
Zrób to!
I dlatego, jeżeli stopniowo będziesz podnosił swój poziom akceptacji dla lęku i strachu, a tu jest zajebisty strach, bo siadasz po prostu na progu i masz przepaść 4000 metrów, 4 km to jest bardzo wysoko. No jak to pokonasz, to już wtedy w życiu wszystko, dasz radę. Dobra, uważaj w samolocie na głowę.
Mhm.
Podejdź ze mną.
Dobra.
Tu jeszcze sobie zrobimy takie ujęcie na tle. Patrz, tutaj patrz. Liu, liu, liu. Okej, teraz tak. Tu klęczysz na razie, tyłem do kierunku lotu. Znaczy twarzą do tyłu. Nie, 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 odwrotnie, odwrotnie klęczysz.
Tak?
Dokładnie, a ja wsiadam.
Dobra, jesteśmy panowie w powietrzu.
Jesteśmy!
Idziemy do góry. Teraz jesteśmy. Jak się czujesz? Zobacz, jak chmury wyglądają od środka. Patrz tutaj. Teraz cię przelecimy, okej?
Okej.
Na tej zabawy.
Mogę coś powiedzieć?
Daj! Trzy wyjście z samolotu, drzemy ryja, treść dowolna.
Dobra.
To nie jest kurwa normalne.
Nie.
No nie jest.
Nie jest.
Pan w ogóle nie jest normalny.
Słuchaj, bo ja do trochę, ja się nie chwaliłem.
Raz, raz, dwa, trzy.
Ja jestem idiotą.
Aha.
I tu po godzinach, wiesz, obserwuję, kiedy kurwa do mnie do gabinetu.
Sina!
Ręce trzymasz dobrze. Tu skaczę ze skórem.
Dalej dupa, dalej dupa.
Yeah! Yeah!
Dobra. Jak było?
Zajebiście!
Dobra, teraz tak. Marcin, włóż ręce tu, zobacz.
No.
Tu i tu. I teraz ty lecisz.
O kurde.
Mamy 700 metrów. Jest zajebioza, nie?
Jest zajebioza.
Popatrz się na kamerkę. Teraz zobacz, jak masz ręce tak, ja ci to przygotujesz. Spróbuj ściągnąć do moich rąk.
O, hamujemy.
Czujesz, jak się zatrzymuje?
No.
Ciężko mam robotę, nie?
Jo.
Ale za to widoki z biura zajebiste!
Zajebiste!
Dobra, teraz odpuszczasz, tak? I teraz zobacz, jak to zostawisz w górę, ściągaj ręce. Jeszcze, jeszcze. Widzisz, jak...
Pierdziele. Wow.
Teraz popatrz do góry. Lio, lio, lio. Popatrz się w kamerkę. Nogi do góry i do góry. O yeah! Jak było?
Zajebiście!
Jest! Zajebiście!
Zajebiście! Ale powiem ci, jesteście czad, nie?
I o to w życiu chodzi.
Kasiara wylądowała. Cześć chłopaki.
Jest kurna czad, zajebiście.
Piątka raz. Piątka dwa razem dziesiątka. Gratulacje.
Dzięki.
Dzięki.
Potem Patryk, 10 sekund minimum.
I uwaga, mamy tak, 235 maksa, 206 średnia, minimalna 188. Gratulacje.
Zajebiście.
Taki skok.
Taki skok. Dziękować jednej osobie, Krzysztofowi.
A ja tobie.
Gdyby na kursie nie wspomniał o tym miejscu i o tych skokach, to by mnie tu dzisiaj nie było. Także dzięki śliczne, Krzysztof.
Lecimy po marzenia. Wpadajcie do Przasnysza.
Padajcie. Wszystkiego dobrego. Słuchajcie, czad. Emocje.
Zajebiście, naprawdę.
Zajebiście. Tu się wszyscy, ja widzę, uczą mówić zajebiście, nie?
Powiem ci taki mega kalejdoskop emocji, bo jak leciałem na górę, czułem adrenalinę. Na samej górze już zero jakiegoś strachu i tak dalej, ale to samo wyskoczenie i to zamieszanie, które było, to wiesz, ściska mnie gdzieś w klatce, tutaj mi w uszy wieje i tak dalej, to mi bardziej zrobiło jakieś tam, wiesz.
Szanie. A jak się czułeś, powiedz mi, jak już leciałeś do góry? Oczywiście samolot robił co? Kółka? I co? I chmurki. I potem nagle zdziwienie biorą do góry firankę. I co?
Ej, wiesz co, właśnie najlepsze było to, że jak się wznosiliśmy, to byłem bardziej zesrany niż jak otworzyli tą firankę i że mam skoczyć, bo wtedy jak już się znalazłem na krawędzi, to tam nie było jakichś tam, wiesz.
Także moje gratulacje.
A ty właśnie jak u ciebie?
Jest super. Także pozdrawiam Was Marcin Tischer z kanału Marcin TV i
Wy się wymieńcie.
Mikołaj Pawlak z kanału Aktywna Podróż.
także polecamy oba kanały i Robertowi.
I Roberta.
Zrobimy jeszcze live'a takiego grupowego za chwilę.
Robertowi dziękujemy.
Dziękuję.
Ja robię tobie też. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć Krzysiu na ziemi. <laughs>
Witam, witam. W końcu stopami po ziemi.
Dobra, słuchajcie, a ja dostałem certyfikat wykonania pierwszego skoku. Także super. Słuchajcie, zrobiłem tutaj małe biuro. O. Kopiujemy dane.
Marcin, gratuluję, zrobiłeś to? Zgadza się wszystko?
Tak, wszystko się zgadza. Dziękuję Ci, Robert, bardzo. Super było.
Jak było?
Zajebiście!
Super. <laughs> Lilo, lilo. A, pokaż tak.
A to sprawdź planówkę, bo jesteś tam.
Kiedy się spotykamy następny raz?
Wiesz co? Jak najszybciej.
Będziesz dojrzewał, nie?
Pewnie, że tak. Jeszcze raz. Dzięki śliczne.
Super chłop.
Dobra, słuchajcie, my się będziemy żegnać. Do następnego razu. Dziękujemy! Do widzenia. Do następnego. Hej! Słuchajcie, mały rzut oka na to, co tutaj się przed chwilą wydarzyło. A wydarzył się skok, słuchajcie.
Słuchajcie, powiem wam tylko tyle. Realizujcie swoje marzenia, nie czekajcie. Zróbcie sobie listę marzeń i odhaczajcie jedno po drugim każde. Tego wam życzę i sobie, i wam. Także dziękuję, że byliście ze mną i do następnego vloga. Także trzymajcie się.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.